Nie jest przyzwyczajony do oczekiwania na zakończenie policyjnej kontroli. W miejscu, w którym mieszka, nikt nie zmusza go do tak bezsensownego tracenia jakże cennego czasu.
No bo mogę.
Zabieraj. Tu zapraszam.
Ja mogę dużo. Dużo wszystko.
Najpierw ma pan obowiązek wykonywać polecenia. Proszę sobie podejść tutaj. Do maski proszę podejść.
I co, mam się rozebrać?
Stań sobie przy tym samochodzie.
Maskę mam.
No, tak, to nogi jeszcze szerzej.
No.
Jeszcze szerzej, jeszcze szerzej, jeszcze.
Proszę przewalić pan.
O tak.
A nie pukaj mnie, dobrze? A nie pukaj, bo uważaj, uważaj, bo nie wiesz, co ja jestem.
Stój sobie tam, stój sobie tam, stój sobie tam, stój sobie tam.
No właśnie.
Zaraz się dowiesz, kiedy...
Żebyś problemów nie miał.
Oprzyj się o ten samochód. No oprzyj się, powiedziałem.
Chłopie. A nie pukaj mnie, dobrze?
Ja cię puk...
Uważaj sobie, dobrze?
Nawet zapowiedź użycia przez policjanta środków przymusu bezpośredniego nie ochłodziła głowy krewkiego przebysza.
Bo mnie brzucha.
Oprzyj się o ten samochód, powiedziałem. Nogi szeroko.
No, nie bezpiecznie.
I nie ruszaj się.
Spokój się, po co rozrabiasz? No?
Użycie gazu pieprzowego w jasny sposób dało pasażerowi samochodu do zrozumienia, że atakowanie stołecznego policjanta to nie najlepszy pomysł. Żel, który trafił go w twarz, za chwilę zacznie działać z pełną siłą.
I na ziemię siadaj.
Za co?
Siadaj na ziemię.
Ej, zimno mi, proszę was, puśćcie mnie do góry.
Za chwilkę.
Kierowca, maskę proszę otworzyć.
Wracamy do interwencji, od której rozpoczęliśmy nasz program. Policyjni wywiadowcy zatrzymali B M W, którego pasażer podczas kontroli zaczął zachowywać się bardzo agresywnie. Gaz i kajdanki zdecydowanie ochłodziły jego temperament. Zachowanie mężczyzny sprzed kilku minut pozwala jednak przypuszczać, że w wiosce, w której mieszka, jest niezwykle ważną personą. Nie wiesz, kto ja jestem? Żebyś problemów nie miał. Te jego wypowiedzi zmroziły krew w żyłach naszego operatora. Teraz jednak nadszedł czas refleksji.
Naprawdę przepraszam, panie władzo, to się więcej nie powtórzy. Nigdy w życiu.
No ja wiem, ja wiem, że się nie powtórzy, więc...
Obiecuję. Obiecuję, przysięgam. Panie władzo, proszę pana. Panie władzo, przepraszam. Przepraszam, panie władzo. Panie władzo, przepraszam, proszę pana, puści mnie pan.
Nie mogę.
Proszę. Ja żałuję, przepraszam, ja byłem pijany, no panie władzo. Ja wypiłem pan pół litra wódki sam.
Pytanie, jaki czas oczekiwania na przewozówkę na Jerozolimskie pięćdziesiąt jeden? Czysty.
Panie władzo, proszę. Ja przepraszam, na wszystko przepraszam. Ja byłem pijany, przepraszam, panie władzo.
Czekamy, nie? No to poprosimy.
Przewozówka oznacza jedno. Mężczyzna trafi na izbę wytrzeźwień.
Panie policjancie, błagam pana. Ja mam olbrzymi szacunek do policji w Polsce.
No właśnie widziałem.
Ja się upiłem, przepraszam. Ja wypiłem za dużo wódki, przepraszam, panie władzo. Ja oczu nie mogę otworzyć.
E, mandat wynosi pięćset złotych dzisiaj.
Błagam was wszystko, proszę! Przepraszam! Nigdy w życiu nie popełnię tego błędu! Nigdy w życiu się nie upiję tak jak dziś! Błagam! Puśćcie mnie do domu spać, proszę!
Już za chwilkę.
Proszę, panie władzo!
Nalepka to jest dziewięć siedem?
No puśćcie mnie.
No, za chwilę.
Za ile?
Za jakieś piętnaście minut, jak przyjedzie do ciebie Straż Miejska.
I zabiorą mnie?
No. Proszę telefon.
Po przyjęciu mandatu kolega awanturnika jest wolny. Przed odjazdem pyta jeszcze policjantów, w jakim kierunku ma się kierować, żeby trafić do domu. W myśl zasady chronić i służyć, policjanci udzielają mu wyczerpujących informacji. Na miejsce dociera Straż Miejska, która zabierze mężczyznę na izbę wytrzeźwień.
Dzień dobry.
Dobra, wyłaź.
Ała! Ma. Puśćcie mnie, błagam was.
Stój. Poczekaj, czekaj, czekaj.
Normalnie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Odwróć się do mnie przodem. Ile masz pieniędzy w portfelu?
Tysiąc złotych.
Równy?
Ponad. Mogę mieć ponad.
To otwórz oczy i patrz. To są twoje pieniądze, tak?
No.
Liczymy razem.
To będzie tysiąc sześćset złotych.
Tej sytuacji nie zmienią żadne pieniądze, jak mawia nasz dzisiejszy bohater.
tysiąc sześćset trzydzieści tu mamy.
Mężczyzna spędzi noc w izbie wytrzeźwień, a gdy dojdzie do siebie, zostanie wypuszczony do domu. Pobyt w tym miejscu kosztować go będzie dwieście pięćdziesiąt złotych. Gdyby został oskarżony o naruszenie nietykalności osobistej policjanta, mógłby trafić za kratki nawet na trzy lata.
Wsiadaj do samochodu.
A teraz, a pieniądze?
Też dostaniesz.
A gdzie telefon, pieniądze?
W radiowozie.
Proszę was, puśćcie mnie, ja wam zapłacę wszystko.
Nie trzeba.
Zapłacę wszystko, co mamy i ja chcę do domu. Proszę was, puśćcie mnie, błagam.